Będę mówił w dwóch językach, w języku escobarskim i w języku polskim. Saluto Bencartos Desperados. Witajcie, wkurzona młodzieży. Io sono Cristobal Skiba, ambasadore de San Escobar. Nazywam się Krzysztof Skiba i jestem uchodźcą, San, dyplomatą San Escobar. San Escobar has molto problema la Polonia. San Escobar rozwija się tak dobrze jak Polska. Mamutos mutantos canibalos. dziewięćdziesiąt procent mieszkańców wyspy zapisało się do PiS. Tribunale, burdello, parlamente, masakra. Zrobiliśmy porządek z Trybunałem. Municipale telewizero zero. Telewizja państwowa ma wysoką oglądalność. Hospitale muerte totale. Służba zdrowia jest na wysokim poziomie. Militaria minister assistente cretino a stupido. Też mamy Misiewicza. Policja la finanza tango cha cha samba. Podatki płacą tylko ci, których nie lubimy. Amazonia, White Stock, Husqvarna, Horror, Mosquiteros. Wycięliśmy na wyspie naszą Puszczę Białowieską, chroniąc ją przed mrówkami. Nationale promocja ekonomia idioten. Całe państwo w rękach fachowców. Una drama programo e Polonia. Nasz program jest podobny jak u was w Polsce. Hasta la vista gimbaza zaraza. Likwidacja gimnazjów. Kupa Bachora, haha kopara, które cieszą e, tysiące dzieci. Banda Las Palmas Givera, obrona terytorialna. Melina Mumina, mieszkania dla młodych. Cinquecento Plus, program pięćset plus. Viva kulturysta Zamorda, niech żyje silna władza. Viva Speedy Gonzales Autografo, niech żyje prezydent Andrzej Duda. Viva profesora Zgaga Mendoza, vivat Krystyna Pawłowicz. Vivat senior Kelnero, niech żyje Mariusz Błaszczak.
Brawo, ekscelencja Disco Polo! Brawa dla prezesa Jacka Kurskiego. Viva Escobarista Farmazon! Niech żyje minister spraw zagranicznych. Viva Bobasso Militare! Niech żyje Bartłomiej Misiewicz. Viva Grande Circus! Niech żyje Dobra Zmiana. Viva Brocha Atrapa! Niech żyje premier Beata Szydło. Viva Prezeso Liliputi! Niech żyje prezes Jarosław Kaczyński. San Escobar, Solidarité e Polonia, muchas gracias spiritus. Cieszę się, że nawiązaliśmy stosunki dyplomatyczne. Dziękuję za prezenty. Viva Republika Banana! Niech żyje czwarta R P! E, mamy specjalne prezenty z San Escobar. Moi asystenci przywieźli e, walutę San Escobar. Słuchajcie, można nią płacić w Biedronce, e, w wszystkich sieciach handlowych i pewnie każdy z was dostanie za to w mordę. Zapraszamy serdecznie. Waluty San Escobar specjalnie dla was. Viva Banana Republika, czwarta R P!
Kiedy siedzę za sterami, chcę się zmierzyć z absolutem. Zemsta dziś smakuje słodko, kiedy wolność jest bankrutem. Ścigać węży.